Witam Państwa bardzo serdecznie. No i co to się, drodzy Państwo, znowu stało? Znowu wielka afera na stronie Konfederacji Korony Polskiej, czyli partii Grzegorza Brauna. Jego partyjni koledzy zamieścili wpis murem za Grzegorzem Braunem, bo wiadomo, że może zostać skazany. Prokuratura postawiła mu siedem zarzutów i może trafić do więzienia. Ale, drodzy Państwo, zdjęcie Grzegorza Brauna ukazało się na tle zdjęcia rotmistrza Witolda Pileckiego. I cała ta chmara tych ludzi zaczęła tam komentować. Usuńcie to, to nie wypada, jak możecie? Przecież Braun jest antysemitą, a rotmistrz Witold Pilecki pozwolił się schwytać Niemcom i osadzić w obozie, prawda, w Auschwitz, żeby sporządzić raport dotyczący tego, jakie to zbrodnie Niemcy popełniają na narodzie żydowskim. A więc jest sprzeczność, bo insynuuje się tutaj, właśnie w tej sprawie, że rotmistrz Witold Pilecki stawał w obronie Żydów, a Grzegorz Braun jest antysemitą. I to jest, drodzy Państwo, całkowita bzdura. Po pierwsze, eksterminacja nie tylko narodu żydowskiego, nie tylko Żydów, ale także Polaków. I w gruncie rzeczy, drodzy Państwo, Polaków, bo my tutaj nie mówimy o Żydach, którzy żyli w tamtym czasie w Polsce, na Węgrzech, w Czechach, czy jeszcze w Niemczech, czy w jeszcze innych miejscach. Oni zostali zwiezieni następnie do tych obozów koncentracyjnych. Nie, drodzy Państwo, my mówimy tutaj o czymś całkowicie innym. Gdyby się okazało, że żylibyśmy w czasie drugiej wojny światowej i mieli do czynienia z tak zwanymi Żydami, no to oczywiście byliby naszymi kolegami, przyjaciółmi, a może nawet w przypadku związków chłopcy mieliby dziewczyny Żydówki, a dziewczyny miałyby chłopaka Żyda. My tutaj mówimy, drodzy Państwo, o czymś diametralnie odmiennym. Grzegorz Braun nie jest antysemitą. On nie jest antysemitą i to trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie. W Sejmie zaczęło się panoszyć lobby żydowskie. To jest, jakby to Państwu wytłumaczyć najprościej, najwyższy rodzaj cwaniactwa i manipulacji. To wszystko, co steruje światem, już powiem tak bardzo prosto, z Ameryki, z Izraela, bo to jest wszystko połączone. To organizacja Hanukowa, już nazwę to w ten sposób, to jest organizacja stosująca jawną przemoc i terror w przestrzeni Sejmu i z tym walczył Grzegorz Braun. Nie wydaje mi się, drodzy Państwo, żeby Grzegorz Braun atakował jakiegoś Żyda gdzieś tam na ulicy, czy w tych ich świątyniach, które tam przecież na terenie Polski też się znajdują. Nie, drodzy Państwo, chodziło o sprawę czysto ideową i nic więcej. O to, żeby żaden symbol żydowski, a już w szczególności taki religijny, nie stanowił w Sejmie obrzędu kultu, bo jest to, jak zresztą powiedział Grzegorz Braun i ja się pod tym podpisuję, jest to rodzaj diabolicznej manipulacji w strukturach, zagnieździł się w strukturach naszego kraju. To trzeba powiedzieć, drodzy Państwo, od razu. Można mieć wiele wątpliwości co do tego, w jaki sposób Grzegorz Braun przeprowadza te swoje interwencje poselskie, natomiast chcę, żeby ta sprawa była tutaj jasno i wyraźnie rozstrzygnięta już w tej chwili. Czy to jest nadużycie, że ten portret Grzegorza Brauna został umieszczony na zdjęciu Pileckiego? Po co się powoływać na tego bohatera Pileckiego? Po co się powoływać na niego? Co to jest za bohater? Prawdziwym bohaterem, drodzy Państwo, to jest człowiek, który potrafiłby rozpoznać naturę zła i przeciwdziałać jej, zanim wybuchnie wojna. Bo jak już wybuchnie wojna, to okazuje się, drodzy Państwo, że wojna wybucha wskutek nieodpowiedzialności, niewiedzy, ułomności ludzi, którzy do niej doprowadzili. Więc to by był prawdziwy bohater. I ja o tym opowiadam, drodzy Państwo, w filmie, który pojawi się tutaj na karcie u góry specjalnie dla Państwa. A co teraz, gdyby Grzegorza Brauna spalono na stosie, na przykład pięćset lat temu? To byłby bohaterem, tak? Byłby równy y, takiemu Pileckiemu, jednemu czy drugiemu, bo on żyje. Dzisiaj się walczy w ten sposób i dzisiaj kary są właśnie y, w takiej, w takiej formie się przejawiają w naszym społeczeństwie. Co mieli tego Grzegorza Brauna? Co on, co on ma jeszcze zrobić? Przecież dzisiaj już nawet nie ma mowy o jakiejkolwiek rewolucji, jakimkolwiek działaniu takim, jakie w czasach drugiej wojny światowej, bo ta ludzkość jest po prostu zmarnowana, otumaniona, zlękniona, żeby cokolwiek zrobić w jakiejś jednej sprawie. To się wszyscy lękają, żeby nie stracić. Ten bałwan Mentzen to się natychmiastowo odwrócił po prostu od Brauna, żeby sobie własnym interesikom, biznesikom nie zaszkodzić. A tu jakiś cwaniak przychodzi na mój kanał i pisze mi, że ja jestem jakimś tam, prawda, oszołomem, który głupoty wygaduje. Sami jesteście oszołomami. Wszyscy, którzy tam siedzicie po prostu po drugiej stronie i krytykujecie sprawy, nad, nad którymi żadnej tak naprawdę władzy intelektualnej, bo tu chodzi o władzę intelektualną, która to rozstrzyga, to ci ludzie nie mają. Nie mają, patrzą, obserwują, ja krytykuję stanowisko Mentzena, prawda, jak ja mam czelność takiego Mentzena, wielkiego człowieka. Żaden autorytet, zwykły pajac i cwaniaczek. Najpierw się pozbył Korwina z partii, stał się strukturą w partii autorytarną, to on teraz będzie decydował, co się w tej partii będzie działo, niezależnie od głosowania członków tej komisji, tego zarządu. Więc po- proponuję nie powoływać się w przypadku yy, tej Konfederacji Korony Polskiej na żadne autorytety. Braun jest bohaterem kraju, czy to się komuś podoba, czy nie. I on nie potrzebuje nikogo, żeby go podpinać jeszcze pod, pod kogoś innego. Każdy jest inny, każdy walczy na swój osobliwy sposób. I starajcie się szukać bohaterów nie w takich formach, że ona musi być spektakularna koniecznie, że trzeba coś podpalić, zburzyć, pomalować, zamalować, czy nie wiadomo co jeszcze. Czasem się wal- walczy po prostu w zależności od możliwości, jakie się ma.
Gdybym był w Sejmie, a miałem taką, taką ochotę nawet startować w tych wyborach, które, prawda, dokonały się, nieszczęśliwe wybory piętnastego października się rozstrzygnęły, to zachowywałbym się bardzo podobnie do Grzegorza Brauna, a ludzie, którzy mnie znają osobiście, wiedzą, że jestem w stanie zrobić rzeczy niezrozumiałe dla wielu, burzące tak zwany społeczny porządek. Z tego tytułu też w moim życiu W moim życiu spotykało mnie wiele nieprzyjemności. Na przykład, to mogę o tym opowiedzieć, jak Państwo chcecie, tylko dajcie znać. Na przykład wyrzucono moje dziecko ze szkoły. Tak, drodzy Państwo, wyrzucono ze szkoły, dlatego że nieustannie walczyłem z patologią, która się tam szerzy, z niekompetencją i z brakiem, totalnym brakiem w ogóle moralności. Także, drodzy Państwo, niech ta sprawa będzie rozstrzygnięta. Grzegorz Braun nie jest antysemitą. To po pierwsze. I dopiero teraz możemy powiedzieć murem za Grzegorzem Braunem, bo ja też Grzegorza Brauna popieram. Mam wątpliwości, jak już wspomniałem, jeśli chodzi o kwestię wykonywania tych interwencji poselskich. Zachęcam Państwa do obejrzenia opublikowanego na kanale materiału dotyczącego właśnie Grzegorza Brauna. Zachęcam do wspierania kanału Króla Pustkowia w walce o wolność, sprawiedliwość i prawdę. Z mojej strony to wszystko. Kłaniam się nisko i pozdrawiam bardzo serdecznie.